Witajcie, moi drodzy. Dziś porozmawiamy o niedojrzałości emocjonalnej. O tym, jak niedojrzałość emocjonalna może zniszczyć niemal każdy związek. Bo wielu moich klientów opowiada mi o tym, jak ta niedojrzałość emocjonalna jednej ze stron w tym związku zaczęła kawałek po kawałku sprawiać, że ten związek stawał się coraz gorszy, a ostatecznie może nawet się rozpadł. Tylko problem jest taki, że nie widzimy nigdy tej drugiej strony. A ta druga strona dotyczy właśnie tej akceptacji, że ktoś jest niedojrzały, a my w żaden sposób nie potrafimy do tej osoby dotrzeć i pokazać jej, że ta niedojrzałość emocjonalna w końcu może zniszczyć ten nasz związek. I właśnie nad tym się zastanowimy dzisiaj. Dlaczego takie ciche przyzwalanie na niedojrzałość emocjonalną partnera czy partnerki to jest coś, co wyniszcza naszą relację? I kluczowe jest to, żebyśmy przyjrzeli się tak na głębszym poziomie, jak wygląda niedojrzałość emocjonalna. Jakie są sygnały, które świadczą o tym, że mamy do czynienia z osobą niedojrzałą, niegotową często na związek, a mimo tego ta osoba próbuje być z nami i my próbujemy z taką osobą budować związek i zastanówmy się głęboko, czy przypadkiem nie jest tak, że trochę przymykamy oko na te sygnały świadczące o niedojrzałości, a w ten sposób uniemożliwiamy to, żeby ta druga osoba, niedojrzała osoba, skonfrontowała się ze swoim problemem. Bo kiedy przez miesiące, a nawet lata akceptujemy niedojrzałość emocjonalną, to ta druga osoba często może nie wiedzieć, że robi coś złego. I oczywiście my, jako osoby, które jesteśmy dojrzali, dojrzali i czujemy, że to ktoś powinien wziąć odpowiedzialność za swoje błędy i potknięcia, to dziwimy się, jak można nie dostrzegać tego, że swoim zachowaniem rani się taką drugą osobę. Natomiast osoby niedojrzałe emocjonalnie po prostu zawsze stawiają na siebie. Nie mają empatii, nie mają takiego zrozumienia, więc często nie wiedzą, że robią coś złego. Ale przyjrzyjmy się gruntownie innym sygnałom, które świadczą ewidentnie o niedojrzałości emocjonalnej. I pierwszym takim kluczowym sygnałem, który niemal w każdej niedojrzałości emocjonalnej rozpoznacie, to jest ta nieumiejętność radzenia sobie z emocjami. Osoby niedojrzałe emocjonalnie mają ogromną trudność w kontrolowaniu swoich emocji. Takie osoby po prostu są jak ta chorągiewka albo jak ten liść na wietrze, który jest szarpany w każdą stronę właśnie poprzez swoje emocje. Osoby niedojrzałe emocjonalnie dopuszczają do tego, żeby te emocje ich zalały, a często też przejęły kontrolę. Mamy tu do czynienia ze złością, z frustracją. I w takich sytuacjach osoby niedojrzałe emocjonalnie wpadają w taką największą złość i największą frustrację nawet z byle powodu.
To jest takie małe ukłucie, które rośnie do takich ogromnych rozmiarów i taka osoba nie potrafi zatrzymać tej fali emocjonalnej, tej burzy emocjonalnej. Bo jeżeli coś nie podoba się osobie niedojrzałej emocjonalnie, to często wszyscy muszą o tym wiedzieć. Natomiast bardzo w wielu sytuacjach jest tak, że osoba niedojrzała emocjonalnie nie potrafi powiedzieć wprost. Bo taka osoba nigdy nie mówi wprost, tylko na różne sposoby chce pokazać tą swoją postawą. A więc mamy tutaj do czynienia te klasyczne fochy, jakieś burczenie pod nosem, jakieś takie odzywki, które nie wiadomo, co mają nam komunikować, bo to nigdy nie jest wprost. A więc zastanówcie się, czy żyjecie z osobą, która ma ogromne trudności w kontrolowaniu swoich emocji, która jak już się nakręci emocjonalnie, to nie potrafi tego zatrzymać, ponieważ jest to pierwsza oznaka, że mamy do czynienia z kimś, kto nie jest dojrzały emocjonalnie, kto nie potrafi tymi swoimi emocjami zarządzać. I ten brak radzenia sobie z emocjami bardzo często powiązany jest z kolejnym sygnałem, który również często tutaj występuje w niedojrzałości emocjonalnej, a więc jest to unikanie odpowiedzialności za swoje słowa, za swoje czyny, za gesty w stosunku do swojego partnera czy partnerki. Bo zobaczcie, że osoby niedojrzałe emocjonalnie, kiedy właśnie nakręcają się w tych swoich emocjach, nie potrafią tego opanować, to na końcu mówią nam coś takiego: przecież to nie moja wina, przecież miałem takie emocje. To, że wybuchłem, że nakrzyczałem, że często posunąłem się do takich słów, które trudno wybaczyć, to w sumie i tak musisz mi to wybaczyć, bo to nie jest moja wina. Te emocje mnie do tego pchają. Często jest też tak, że osoby niedojrzałe emocjonalnie szukają kogoś, na kogo mogą przerzucić winę. A więc są to te klasyczne sytuacje, kiedy w związku słyszymy od partnera czy partnerki, że to nie moja wina, że w taki sposób cię nawyzywałem, w jakiś sposób cię nazwałem, obraziłem cię, uraziłem cię, to nie moja wina. To ty mnie do tego doprowadziłeś czy doprowadziłaś. I to jest poważna czerwona flaga, taki sygnał ostrzegawczy, że mamy do czynienia z osobą, która odsuwa od siebie odpowiedzialność, a odsuwanie odpowiedzialności za swoje słowa, czyny, zachowanie, za to, co robimy pod wpływem emocji i przerzucanie tego na bliską nam osobę, na kogoś, z kim jesteśmy w związku, to jest sygnał świadczący o niedojrzałości emocjonalnej. I kiedy mamy do czynienia z osobą, która przesuwa tą odpowiedzialność, unika tej odpowiedzialności, to w bardzo wielu sytuacjach mamy do czynienia z takim manipulowaniem, wykorzystywaniem na przykład poczucia winy i wmuszaniem w nas tego poczucia winy, bo takie osoby często wykręcają się od odpowiedzialności za sytuację których są ewidentnym źródłem, czyli przyłapiesz swojego partnera czy partnerkę na jakimś potknięciu, na czymś, co ewidentnie godzi w twoje emocje, a taka osoba mówi, w sumie to i tak nie moja wina, to tylko ci się wydawało, a więc próbuje odwrócić tą sytuację, natomiast ty dokładnie wiesz, że to jest manipulacja i kłamstwo. A więc widzicie, jak te dwa pierwsze sygnały świadczące o niedojrzałości emocjonalnej łączą się ze sobą. Bo kiedy mamy do czynienia z osobą, która nie kontroluje swoich emocji, to taka osoba ma zawsze piękną wymówkę. To nie moja wina, to wina moich emocji, ja nie jestem za to odpowiedzialny, taki już jestem. To, że emocje popychają mnie do tego, żeby zacząć cię traktować w tak podły sposób, to i tak musisz mi wybaczyć, bo to nie jest moja wina, to są moje emocje, a często też te osoby właśnie mówią, w sumie to twoja wina, ponieważ to ty mnie doprowadziłeś czy doprowadziłaś do takiego wybuchu emocjonalnego. I często te osoby niedojrzałe emocjonalnie używają takiego idealnego dla siebie zwrotu, który od razu odsuwa od nich odpowiedzialność. Czy to jest ten zwrot bardzo trudny, toksyczny, wręcz podły w relacji, kiedy go słyszymy, kiedy ktoś nam mówi, widzisz, do czego ty mnie doprowadzasz, czyli przerzuca na nas całą odpowiedzialność za to złe i wyniszczające zachowanie i jeszcze w nas zasiewa poczucie winy. A więc trzeci sygnał świadczący o niedojrzałości emocjonalnej to są wszystkie formy manipulacji i próby przejęcia całkowitej kontroli nad związkiem. Bo osoby niedojrzałe emocjonalnie mają taką wewnętrzną potrzebę kontroli i dominacji. Czyli takie osoby na wszelkie sposoby chcą pokazać, że to ja w tej relacji jestem najważniejszy, że to moje potrzeby są najważniejsze, że to moimi potrzebami trzeba się zajmować, a jak ktoś się tymi potrzebami nie zajmuje, to zawsze mogę się obrazić. A więc są to osoby, które poprzez te swoje manipulacje wykorzystują każdą możliwość, byle tylko cała uwaga była skupiona na nich. A więc takie osoby często mają takie toksyczne nastawienie, które wyniszcza związek i to nastawienie brzmi: wszystkie chwyty dozwolone, bylebym tylko osiągnął swój cel. Czyli jeżeli mam jakąś potrzebę, mam jakąś zachciankę, no bo patrzcie, punkt numer jeden, czyli osoby niedojrzałe emocjonalnie, to są osoby, które są ciągnięte w różne strony przez te swoje emocje, których nie potrafią opanować, a więc są to osoby bardzo impulsywne, działające pod wpływem właśnie chwili, emocji, nieprzemyślenia sytuacji, a dodatkowo też mają takie nastawienie, że przecież to ich te potrzeby emocjonalne liczą się najbardziej. A więc te osoby są skłonne do tego, żeby wywrócić cały plan, który macie w związku i stwierdzić, że w sumie to ja nie chcę jechać z tobą na ten urlop, do twoich rodziców, gdziekolwiek, bo mam inne swoje plany i moje plany są ważniejsze i zupełnie nie obchodzi mnie to, co ty w tym momencie czujesz, bo ja podejmuję te decyzje pod wpływem chwili. Często jest też tak, że osoby niedojrzałe emocjonalnie przekraczają pewne granice, na przykład związane z wiernością w związku i też się z tego tłumaczą, że przecież to nic takiego, że zrobiłem to pod wpływem chwili, pod wpływem emocji, zrobiłem coś po alkoholu, czego nie pamiętam, a więc nie muszę brać za to odpowiedzialności. A więc widzicie tutaj wyraźnie, jak te trzy punkty łączą się w taką jedną wielką niedojrzałość emocjonalną, gdzie ktoś działa pod wpływem emocji, nie bierze odpowiedzialności za swoje działania, za swoje słowa, za swoje czyny. Oraz trzecia rzecz, tak tym wszystkim manipuluje, by na końcu i tak z tego wszystkiego odnieść jakąś korzyść i wybielić samego siebie. Jeżeli mówimy już o tych manipulacjach, to pamiętajcie, że osoby niedojrzałe emocjonalnie bardzo często wmuszają w nas poczucie winy. Bardzo często te osoby grają naszymi emocjami, pojawiają się różne właśnie takie formy gróźb emocjonalnych, a nawet szantaż naszymi uczuciami. Osoby niedojrzałe emocjonalnie, kiedy widzą nasze zaangażowanie w związek, bardzo często grają taką kartą rozstania. Jeżeli ci się nie podoba, to tam są drzwi. Jeżeli ci się nie podoba, to możemy się rozstać. I te osoby wiedzą, że często to my walczymy o ten związek, często to my wyciągamy tą rękę jako pierwsi, często to my chcemy w jakiś sposób uporządkować ten związek i sprawić, żeby on był zdrowy, lepszy, żeby się rozwijał. A więc taka osoba, widząc nasze zaangażowanie, widząc tego, że czasami próbujemy kochać za dwoje, to taka osoba bardzo często wyciąga tą negatywną kartę, która niszczy nasz związek, niszczy nasze zaufanie, niszczy poczucie bezpieczeństwa i ciągle gra, gra tą kartą rozstania. I to jest tylko i wyłącznie szantaż emocjonalny, bo kiedy czujecie, że taka osoba wyciąga tą kartę, byle tylko nic ze sobą nie zmienić, nic ze sobą nie zrobić, byle tylko tą rozmowę przerwać, odwrócić całą sytuację, bo wy, wy na przykład chcecie wypomnieć tej osobie jakąś sytuację, na którą się nie godzicie, a więc zastanówcie się, kiedy ta karta właśnie tego rozstania, straszenia rozstaniem pojawia się najczęściej. I jeżeli już mówimy o tej takiej strasznej karcie rozstania, bo to jest szantaż emocjonalny, zabawa naszymi uczuciami, jeszcze z taką premedytacją, bo ta druga osoba wie, że my jesteśmy zaangażowani w ten związek, że walczymy o tą relację, a więc robi to z taką premedytacją.
Ale to też świadczy o braku empatii w takiej osobie, bo taka osoba niedojrzała emocjonalnie, która wyciąga raz za razem taką kartę rozstania, to jest osoba, która nie rozumie naszych uczuć, nie rozumie tego, jak takie słowa mogą burzyć związek, mogą burzyć relacje. Bo kiedy ty ciągle słyszysz, że przecież możemy się rozstać, że zawsze mogę znaleźć kogoś lepszego, ważniejszego, że powinnaś się cieszyć, że z tobą akurat jestem, że dałem ci tę szansę, bo takie słowa często moi klienci, moje klientki słyszą od osób niedojrzałych emocjonalnie, to świadczy to ewidentnie o braku empatii i niezrozumienia tego, jak takie słowa bywają bolesne, raniące i ostatecznie niszczące naszą relację. Bo kiedy słyszysz takie podłe słowa, bardzo trudno jest ci kawałek po kawałku odbudowywać to poczucie bezpieczeństwa i stabilności w związku, bo kiedy nawet przychodzi taki okres, gdzie jest trochę bardziej spokojnie, kiedy się dogadujecie, kiedy wszystko jest w porządku, to znowu leci ta karta rozstania, bo coś osobie niedojrzałej emocjonalnie się nie spodobało, a więc ewidentnie tu widać ten brak zrozumienia emocji drugiej osoby. Często prowadzi to też do tego, że partner czy partnerka niedojrzała emocjonalnie ignoruje twoje uczucia, twoje potrzeby. Nie ma dla ciebie czasu, nie ma dla ciebie wsparcia w tych trudnych momentach, bo zawsze jej potrzeby są na pierwszym miejscu. I to nieważne jest to, że ty masz trudności w życiu, bo ta osoba jest całkowicie skupiona na sobie, ale też oczekuje takiego pełnego skupienia na sobie, żebyś to ty takie skupienie miała. A więc ty nie możesz mieć swoich problemów, bo ty musisz na tej osobie niedojrzałej się skupiać. Jak się nie skupiasz, to zawsze mogą być fochy, próby manipulacji i inne zagrywki w formie szantażu emocjonalnego, które mają ponownie wrzucić cię na te tory, żebyś to jednak ty poświęcała się dla tej osoby niedojrzałej emocjonalnie. Natomiast pamiętajcie, że to ten brak empatii, to, że osoba niedojrzała emocjonalnie nie rozumie, jak rani pewnymi słowami, zachowaniami swojego partnera czy partnerkę, bardzo często powiązane jest również z tym, że osoba niedojrzała emocjonalnie nie tylko nie kontroluje swoich własnych emocji, ale też nie rozumie tych swoich emocji, dlatego tak często działa pod wpływem impulsów, chwilowych zachcianek. Taka osoba często nie potrafi się opanować i podejmuje jakieś decyzje, a potem ostatecznie i tak się okazuje, że wcale ta decyzja nie była dobra, że to był tylko impuls i w sumie nie było później tej satysfakcji. I taka osoba niestety bardzo często nie uczy się na swoich błędach. I jest to często powiązane z taką notoryczną chęcią do tego, żeby ciągle zwracać na, na siebie uwagę. A więc jest to to uzależnienie od takiej oceny zewnętrznej. Często osoby takie niedojrzałe emocjonalnie Są zazdrosne o czas, o uwagę, którą poświęcamy innym osobom. Często, kiedy my wybieramy jakiś sposób spędzania czasu bez naszego partnera czy partnerki, to taka osoba z jednej strony powie tak, śmiało możesz iść, ale z drugiej strony, jak wrócimy do domu, to tym swoim ostentacyjnym zachowaniem będzie nam pokazywać, że to jednak nie był dobry wybór. Czyli mamy tutaj do czynienia z osobą niedojrzałą emocjonalnie, kiedy taka osoba wysyła sprzeczne sygnały. Z jednej strony mówi tak, ale ta osoba często chciałaby, żebyśmy się domyślili, że jednak wola, wolałaby, żebyśmy powiedzieli nie. Czyli chce iść ze znajomymi do kina, taka osoba mówi idź, ale wolałaby, żebyś jednak została z tą osobą niedojrzałą emocjonalnie w domu. I to bardzo często świadczy właśnie o tych potrzebach, które osoba niedojrzała emocjonalnie stawia te swoje potrzeby na pierwszym miejscu, a wszystkie inne potrzeby się nie liczą. Dlatego tak często zwraca na siebie uwagę. Tak często potrzebuje tej aprobaty, uwagi od właśnie swojego partnera czy partnerki, podnoszenia tego poczucia własnej wartości. Często mówi się o tym, że osoby, które żyją z, taki, z taką osobą niedojrzałą emocjonalnie, to mają wrażenie, że ta osoba niedojrzała emocjonalnie za wszystko, cokolwiek zrobi, jakikolwiek pozytywny gest wykona, odkurzy, że chciałaby być noszona na rękach, że chciałaby cały czas, żeby to się podkreślało, w jaki sposób jest ona wybitna, wyjątkowa, jak nas wspiera. Tylko prawda jest taka, że to są małe gesty, które osoba niedojrzała emocjonalnie wyolbrzymia. Próbuje zrobić z tego wszystkiego jakąś wyjątkową rzecz, natomiast to jest tylko sytuacja robiona na pokaz. To nie jest tak, że osoba niedojrzała emocjonalnie dziś odkurzy, bo zrozumie, że warto by było pomóc swojemu partnerowi czy partnerce i w ten sposób mieć więcej wspólnego czasu. Nie, taka osoba zrobi to raz na pokaz, później oczywiście zrzuci na nas odpowiedzialność, żebyśmy dalej to robili, no ale będzie nam wypominać, że raz kiedyś tam nam pomogła, a więc powinniśmy to docenić. Ale my i tak zawsze za mało doceniamy, bo osoba niedojrzała emocjonalnie ma taką dziurę w sobie, którą próbuje właśnie tą naszą aprobatą wypełnić, natomiast tej aprobaty nigdy nie będzie wystarczająco dużo, żeby tą dziurę wypełnić. I tu mamy jeszcze jeden punkt, który świadczy o niedojrzałości emocjonalnej, to jest ta niezdolność do kompromisów. To jest takie typowo dziecinne zachowanie, że albo będzie po mojemu, albo nie będzie wcale. Że jeżeli taka osoba niedojrzała emocjonalnie mówi nam coś, to albo będzie dokładnie tak, jak nam powiedziała, albo ta osoba zawsze może strzelić focha, obrazić się i powiedzieć, jak nie, to nie, to nie musimy tego robić. A więc mamy tutaj do czynienia z takim tępym uporem, z takim egoizmem, z taką niechęcią do, do ustępowania i widzimy wyraźnie, że osoby niedojrzałe emocjonalnie często mają taką sztywną i zamkniętą postawę. A więc mówi się tak potocznie, że są to osoby, które są uparte jak ten osioł, czyli za wszelką cenę chcą przepchnąć swoje stanowisko, mimo tego, że nawet w tej sytuacji widać wyraźnie, że to nie jest najlepszy pomysł. To te osoby i tak są tak uparte, byle tylko postawić na swoim. A więc ten ostatni punkt, który chciałem z wami omówić, to jest właśnie brak umiejętności komunikacyjnych. A więc to jest wszystko, o czym tutaj mówiłem wcześniej, bo osoby niedojrzałe emocjonalnie nie powiedzą nam wprost, że coś im przeszkadza. Nie potrafią wprost wyrazić swoich emocji, potrzeb, uczuć. To nie jest jasny i klarowny sygnał. Ale też te osoby nie potrafią zaakceptować, że jakieś mają problemy w komunikacji. Przecież te osoby bardzo często mówią: ja przecież mówię jasno i wyraźnie, ja mówię, czego potrzebuję, mówię, czego chcę. Natomiast te osoby nie widzą, że gdzieś mają te problemy komunikacyjne i warto by było coś z tym zrobić. I tu używają często swojego ulubionego hasła. Ja już taki jestem, ja się nie zmienię, a więc to ty się dostosuj. I to jest często zabójstwo dla naszej komunikacji, bo kiedy słyszysz taki komunikat, że w sumie to możesz robić co chcesz, mówić co chcesz, a ja i tak się nie zmienię, bo ja już taki jestem, taki będę, jestem uparty, mam zamkniętą i sztywną postawę, nic tutaj nie zmienię, a ty musisz się dostosować, to widać ten tępy upór, o którym powiedziałem, i widać, że osoba niedojrzała emocjonalnie za wszelką cenę chce postawić na swoim. A więc jeżeli mówimy o tych błędach komunikacyjnych, to na tym poziomie dochodzi też często do takiej przemocy emocjonalnej, przemocy psychicznej. Mamy karanie ciszą, milczenie, zachowanie pasywno-agresywne. Wiele tych takich klasycznych błędów związanych z komunikacją pojawia się w kontekście związku z osobą niedojrzałą emocjonalnie. A więc widzicie wyraźnie, ile jest negatywnych sygnałów, jeżeli chodzi o niedojrzałość emocjonalną. I tu pojawia się główne pytanie do Was, no bo jeżeli oglądacie ten materiał, to gdzieś może czujecie, że problem z niedojrzałością emocjonalną jest z tą waszym partnerem czy z waszą partnerką, a więc główne pytanie, czy wy akceptujecie tą niedojrzałość emocjonalną tej drugiej osoby i czy akceptujecie to, że koniec końców to zniszczy wasz związek? Bo często osoby niedojrzałe emocjonalnie mają bardzo wygodne życie naszym kosztem. Tylko problem jest taki, że my często liczymy na to, że ta osoba się w końcu domyśli, że robi coś złego. Natomiast to jest zły pomysł. Osobie niedojrzałej emocjonalnie trzeba pokazywać tą niedojrzałość. I trzeba to robić w nieustępliwy sposób, ponieważ taka osoba, tak jak powiedziałem, często jest uparta i ma zamkniętą, sztywną postawę A więc często to nas zniechęca do tego, żebyśmy o tej niedojrzałości mówili. Często przymykamy oczy, zamiatamy pod dywan, a te problemy nie znikną same z siebie. Dlatego jeżeli czujesz gdzieś w swojej podświadomości, że liczysz na to, że osoba niedojrzała emocjonalnie w końcu przejrzy na oczy i zacznie pracować nad sobą, to zastanów się jeszcze raz. Czy przypadkiem nie jest tak, że to ty akceptujesz niedojrzałość emocjonalną, która wyniszcza wasz związek? Bo to trzeba pokazać. Osoba niedojrzała emocjonalnie często nie widzi swoich błędów, nie wie, co jest dobre, co jest złe, a jeżeli ty akceptujesz jej zachowanie, no to ostatecznie zaczyna wierzyć w to, że w sumie może cię tak traktować, że w taki sposób może kontrolować ten związek i ktoś musi przerwać to błędne koło. A to błędne koło może przerwać tylko osoba, która ma silną psychikę, która jest stabilna, która jest dojrzała emocjonalnie. To jest ktoś, kto rozumie te mechanizmy. I mam nadzieję, że po tym dzisiejszym filmie to ty jesteś taką osobą. Kimś, kto widzi wyraźnie sygnały świadczące o niedojrzałości emocjonalnej. Bo kiedy w końcu zobaczysz te sygnały, nazwiesz je i zrozumiesz, że do tej pory może trochę za mocno pewne sprawy zamiatałeś czy zamiatałaś pod dywan, ale zaczniesz o tym otwarcie rozmawiać, to zobaczysz, jak ta niedojrzałość wyleje się na wasz związek. Natomiast to jest jedyna szansa, żeby osoba niedojrzała emocjonalnie mogła przejrzeć na oczy. Nie jest to zawsze w stu procentach skuteczne, bo są osoby niedojrzałe emocjonalnie, które nigdy się nie zmienią, nigdy nie będą chciały dojrzeć emocjonalnie, bo dla nich ta postawa jest wygodna. Natomiast w wielu sytuacjach, kiedy konfrontujemy osobę niedojrzałą emocjonalnie z jej niedojrzałością, a ta osoba coś zaczyna rozumieć, coś zaczyna dostrzegać, że jednak w jej zachowaniu są pewne problemy, to jest to szansa, że jakoś się obudzi. Tylko ta osoba nigdy się nie obudzi, jeżeli to my będziemy akceptować niedojrzałość emocjonalną w relacji. Także na koniec główne hasło. Sprawdź, czy w waszym związku występują oznaki niedojrzałości emocjonalnej. I zastanów się, czy ty do tej pory akceptowałeś czy akceptowałaś tą niedojrzałość partnera czy partnerki. Jeżeli tak, to od dziś warto to konfrontować w relacji. Nie można tego zamiatać pod dywan, bo niedojrzałość emocjonalna jednej ze stron zawsze ostatecznie prowadzi do tego, że ktoś w tym związku będzie cierpiał. Zastanów się nad tym i daj znać w komentarzu, jak ty podchodzisz do tematu niedojrzałości emocjonalnej.